Krzysztof Czechak, redaktor naczelny magazynu RALLY and RACE oraz uczestnik rajdów samochodowych z Jarocina, jest moim i Państwa gościem na kanale Jarocin po parysku. Dzień dobry, witam Cię, Krzysztof, w internecie.
Witam, cześć Maciej, witam wszystkich.
Krzysztof, dzisiaj dwa takie główne tematy. Zaczniemy od Twojego uczestnictwa w rajdach samochodowych, bo jesteś z tego znany. Natomiast ten sport nie jest tak popularny i tak znany w Jarocinie, aby każdy wiedział i znał to, czym zajmujesz się na co dzień. Od 13 lat jesteś na trasach rajdowych jako kierowca samochodu, no, który jedzie szybciej <laughs> niż wygląda, dokładnie.
Niż wygląda. <laughs>
Zacznijmy od tych może początków. To mnie bardzo, bardzo interesuje, jak to się stało, że Jarociniak został rajdowcem.
Wiesz co, w sumie nie potrafię powiedzieć dokładnie, kiedy zaraziłem się tą pasją, ale faktycznie w Wielkopolsce to raczej motory, gdzieś tam, może to żużel, ale z racji też toru Poznań wyścigi, gdzieś mnie skierowało w kierunku rajdów. I tak, o, już wiem, być może to środowisko rajdowe, które trochę powstawało w Jarocinie, powstał Jarociński Klub Rajdowy, kilku fanów, którzy motorsportu, którzy już przede mną gdzieś tam próbowali swoich sił w amatorskich rajdach. No i tak gdzieś tam do nich dołączyłem. Początkowo swoimi jakimiś prywatnymi samochodami próbowałem swoich sił, czy to starym Nissanem Micrą, czy jakiś Suzuki Baleno, pamiętam. I tu powstał pomysł na to, żeby kupić prawdziwą rajdówkę, ale budżetową, czyli w 2010 roku, pamiętam, bo to było zaraz po ślubie, <laughs> był taki plan, to nie jest... No i generalnie kupiłem tak profesjonalnie przygotowaną jak na tamte czasy i na moje możliwości rajdówkę Seicento, które było szykowane do wyścigów płaskich, ale ten projekt nie był do końca dokończony, więc trochę go przerobiliśmy i nadawał się do rajdów amatorskich.
Mhm.
I tak się zaczęła przygoda. Auto było z klatką, było trochę mocniejsze niż standardowe, miało sześciobiegową skrzynię i kubełki, także naprawdę to już był taki przedsmak fajnych rajdów na poziomie amatorskim.
To był już ten żółty Seicento, którego później Czyli myślę, że dla wielu jarociniaków jest on znany wizualnie, bo on bardzo często stał właśnie na chodniku <laughs> prawie, że chyba przed drukarnią twojej rodziny na ulicy Dąbrowskiego.
Tak.
I opowiedz mi o tym okresie, kiedy jeździłeś tym samochodem, jakie udało się osiągnąć sukcesy i jakie są twoje odczucia i ile wydałeś na to pieniędzy przede wszystkim. <laughs>
Wiesz, ciężko zliczyć te 10 lat w Seicento, jeśli chodzi o budżety. No nie były to jakieś kosmiczne. Trzeba pamiętać o tym, że motorsport to jest naprawdę to jest droga zabawa, drogi sport. Nawet na poziomie amatorskim to są gdzieś tam tysiące złotych, które tak naprawdę no, są zabawą, tak? Jest to pasja, która no, większych efektów nie przynosi, jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, przyszłość. Oczywiście będąc młodym myślisz o tym, żeby zrobić jakąś karierę i każdy gdzieś tam z nas myślał o tym, ale szybko to zweryfikowało życie, jakie są możliwości realne, bo prawda jest taka, że widząc samochody oklejone sponsorami, wielu ludzi myśli, że tak naprawdę to są faktycznie firmy, które dają pieniądze na starty i ktoś może jeździć nie za swoje pieniądze. Tak w rzeczywistości nie jest, ale może poruszymy ten temat trochę później. W Seicento jeździłem głównie w Wielkopolsce. Moim pierwszym pilotem była moja żona, później mój przyjaciel Tomek Adamkiewicz, z którym jeżdżę do dzisiaj tak naprawdę, także bardzo długi czas wspólnie działamy, jeśli chodzi o te rajdy. To jest taki nasz czas, kiedy już coraz rzadziej mamy okazję się spotykać, ale faktycznie przychodzą 2, 3 takie momenty w roku, kiedy wsiadamy w rajdówkę i cały czas jest.
Ty chyba z Tomkiem chyba chodziłeś do klasy? Do szkoły?
Wiesz co, nie, chodziliśmy do tej samej szkoły, jeden rocznik, ale
Do tej samej szkoły. Zresztą ja chodziłem razem z wami do tej samej szkoły.
tak, dokładnie.
<laughs> Także pozdrawiamy Tomka.
Tak, pozdrawiamy. Wiesz co, i początkowo głównie imprezy w Wielkopolsce, na torze w Poznaniu, Super OS, KJS, tu w Pleszewie, w Ostrowie, w Lesznie. I faktycznie każdemu się gdzieś tam wydaje, że potrafi jeździć, tak? W momencie, kiedy stajesz na zawodach, liczy się czas, ułamki sekund, nagle się okazuje, że tak naprawdę wiele ci brakuje. I te 10 lat pokazało mi, jaką drogą szedłem. Starałem się też szukać jakichś inspiracji u szybszych kierowców.
I
Ale Krzychu, to są tylko predyspozycje możliwości percepcji twojego mózgu, czy tylko kwestia treningu?
wiesz co, nie, to powiem tak, oczywiście pewne rzeczy da się wypracować, ale albo ktoś to ma, albo nie ma, tak?
Mhm. To tak jak w każdym sporcie, prawda?
Masz predyspozycję. Dokładnie. Gdybym to miał tak, wiesz, na bardzo wysokim poziomie, to pewnie już bym dzisiaj żył tylko z tego i jeździł tak jak Kajetan Kajetanowicz czy Robert Kubica, ale nie jest tak super u mnie.
<laughs>
Okej, radzę sobie za kierownicą, ale jeszcze sporo mi brakuje.
Mhm.
Tu jest, wiesz co, każdy start, to jest tak samo trochę jak z biegaczami, nie? No możesz sobie trenować codziennie, ale jednak sam bieg w tym półmaratonie czy maratonie jest jednak trochę inną rzeczą, nie? I możesz się porównać też do innych, ile brakuje tych sekund do lepszych, jak to wygląda na kilometr i tak dalej. Tutaj dokładnie jest to samo. Tylko wiesz, jakby nie wiem ile zależności jest w bieganiu, ale wiem ile jest w motorsporcie, bo możesz być super kierowcą, ale kiedy masz słaby sprzęt, no to jest pewna granica, której nie przekroczysz i tu już zaczynają się dylematy, tak? Czy kupić opony takie, takie czy takie.
Mhm.
Są różne mieszanki, czyli oprócz tych mieszanek na suchą nawierzchnię masz jeszcze na mokrą nawierzchnię i nagle się okazuje, że ty jesteś w stanie w opony do Seicento wydać, wiesz, parę tysięcy złotych, żeby być konkurencyjnym.
Mhm.
Są zawodnicy, którzy to mają, inni jadą po prostu na czymkolwiek, żeby jechać, nie?
Okej, ale twoje największe sukcesy na tym Seicento to jaki możesz zaliczyć? Jakie możesz zaliczyć?
Z pewnością uzyskanie kilku tytułów mistrza i wicemistrza Okręgu Poznańskiego w rajdach. To były rajdy w Wielkopolsce, w której liczyła się ogólna klasyfikacja. Z kilku rajdów wyłaniano mistrzów i w tej klasie ona była wtedy dość mocno konkurencyjna. Byliśmy cały czas w czołówce od pewnego momentu, także czułem się już bardzo pewnie. I powiedzmy w okolicach 16-17 roku wybrałem się po raz pierwszy na rajd w góry. Tak naprawdę już na stricte odcinki rajdowe, już nie na żadnych placach czy zamkniętych obiektach, tylko faktycznie odcinek specjalny, który jechał w górach. Wąskie drogi, naprawdę dla mnie to robiło ogromne wrażenie. I wtedy pamiętam, mieliśmy drobną awarię już na pierwszym przejeździe, na pierwszym odcinku. Gdzieś tam taka anegdota, zahaczyła nam się linka, spadła linka od gazu, nieważne, musieliśmy stanąć. Ja myślałem, że już jest to po rajdzie, jakiś kibic podbiegł, wiesz, Maska do góry, szybka reanimacja, pojechaliśmy, minuta straty, więc jedyne co mogłem zrobić, wiedząc, że już i tak wyniku nie będzie, to analizować czasy kolejnych przejazdów, gdzie ja jestem w stosunku do czołówki. I pamiętam, że były to bardzo dobre czasy w granicach pierwszej piątki. Biorąc pod uwagę, żeby to tak zobrazować, wyobraźmy sobie, że Seicento Sporting, czyli najmocniejsze seryjne Seicento, miało 54 bodajże konie mechaniczne. Moje Seicento miało już później silnik 1.2, 82 konie, a auta w górach, które spotkałem, to były Seicento, które miały 100, 120 koni, mechanizm, generalnie szpery mieli w tych niektórych autach montowanych.
Mhm. Czyli o wiele większe możliwości. Mhm.
Dokładnie. I przy tym jeszcze jedna rzecz. Przy takiej mocy, kiedy wsiada kierowca i pilot, którzy ważą załóżmy 90-100 kilo, a dokładnie w tak samo auto wsiadłoby dwóch gości, którzy ważą po 70 kilo, to naprawdę jest różnica.
Mhm.
W profesjonalnym motorsporcie płacą potężne pieniądze, żeby pozbyć się każdego grama, kilograma.
Mhm.
Waga to jest naprawdę coś, z czym walczą na wysokim poziomie. No a tu w tym momencie przy słabej mocy to grało jeszcze większą rolę. Nie? Także to takie, tak to wygląda.
<laughs>
To był dla mnie duży sukces, bo przejechaliśmy ten rajd na dobrym poziomie, pokazaliśmy się z dobrej strony i to było fajne. Nie?
Bardzo fajne jest to, co mówisz i że jakby potrafisz też przyznać się jakby do swoich słabości, też takich ludzkich, zwykłych ułomności, bo myślę, że wydaje mi się, że każdy z nas dochodzi czasami do pewnego momentu i zdaje sobie sprawę po latach z pewnych rzeczy, ale też jest sztuką do tego się przyznać, a nie opowiadać historię o tym, że czegoś tam zabrakło, ale tak naprawdę to te wszystkie problemy, czy wiele z nas wychodzi z naszego wnętrza, prawda? A pomimo tych problemów i tego, że zdajesz sobie sprawę z tych braków, postanowiłeś iść dalej i zainwestować w kolejny sprzęt i zmieniłeś auto. Od 3 lat jeździsz już Subaru. To co się stało z Seicento i dlaczego Subaru? <laughs>
Wiesz co, to była taka droga, w której musiałem podjąć decyzję, czy inwestujemy bardzo dużo w Seicento, żeby ono było faktycznie konkurencyjne i żebym mógł powiedzieć faktycznie, dobra, przegrałem, bo byłem gorszy. Wiesz, kiedy dochodzisz do pewnego momentu i czujesz, że jesteś od kogoś szybszy, ale tylko sprzętowo przegrywasz, to ja strasznie lubię, uwielbiam rywalizować. Potrafię przegrywać, ale kocham rywalizację i w momencie, kiedy czujesz, że no, jesteś szybszy, ale sprzętowo nie dajesz rady, to albo musisz sobie w pewnym momencie podziękować i już nie uprawiać tego sportu, bo poziom frustracji naprawdę jest duży, albo idziesz i rozwijasz ten projekt.
A ty nie potrafiłeś sobie podziękować.
Wiesz co, nie, to po prostu musiałem podjąć decyzję.
<laughs>
Profesjonalne Seicento Na tym poziomie, powiedzmy takim już dość dużym,
No, to ile kosztuje? 50 tysięcy?
20-30 tysięcy złotych.
30 tysięcy, okej.
Powiedzmy 20-30 tysięcy złotych.
Plus cały ten sprzęt, który zabierasz na rajd, bo to rozumiem, że kilka rodzajów opon i tak dalej, tak?
Wiesz co, to zależy, tak? W tych mniejszych klasach, jeżeli jedziesz z pasją, nie walczysz o wyniki dla sponsorów i tak dalej, ja tak naprawdę na większość imprez jeździłem na kołach, czyli wsiadałem w Jarocinie, tutaj pod rodziców latarnią i jechałem, tak?
Jechałeś. A.
Cały dzień w tym aucie. Wiadomo, że w góry to już brałem lawetę, bo no to już kilkaset kilometrów.
No tak, no tak.
Ale tam nie było żadnego serwisu, wiesz, nie mieliśmy super kompletów opon, mieliśmy oczywiście komplet na zmianę, ale to były bardzo, bardzo budżetowe jazdy.
Za mało, za mało. Mhm.
Dokładnie. I doszedłem do wniosku, że jednak nie pójdę w tą stronę, bo jazda Seicento nie sprawia mi aż takiej radości, bo i też tak, okej, rywalizować bym mógł już na tym wysokim poziomie, ale doszedłem, może to dziwnie zabrzmi, ale stwierdziłem, że już naprawdę chyba wszystko, co mogłem, to zrobiłem w tym Seicento i już mnie nic więcej nie zaskoczy i uznałem, że spełnię gdzieś tam marzenie i pójdę w auta czteronapędowe.
Mhm.
Wiesz co, początkowo nie mając budżetu, sprzedałem Seicento. Zresztą poszedł do znajomego, który już nie nim, ale traktował to jako auto treningowe w pewnym momencie, ale jeździ w rallycrossie, startuje, innym Seicento, ale tak swoją drogą.
Mhm.
I kupiłem bardzo budżetowe, wolnosące Subaru Impreza GT w wersji kombi.
Mhm.
115 koni, zależało mi tylko na tym, żeby to miało 4 napęd. Przejechaliśmy z Tomkiem 2 albo 3 imprezy w Lesznie i tak się w tym zakochałem. Oczywiście to auto w ogóle nie było konkurencyjne, bo Tomek postawny facet, ja też spora waga, 115 koni przy takim aucie, no umówmy się, tam nie mogliśmy za dużo zrobić, jeśli chodzi o wynik, ale chodziło o to, żeby się pobawić tym autem czteronapędowym i zobaczyć, czy ja w ogóle to ogarnę.
Mhm.
I tak, zapadła decyzja. Jeśli tylko uda się zebrać budżet, to idziemy w coś wyżej. I mój bardzo dobry kolega, który zresztą ma bardzo duży udział do dzisiaj w magazynie, sprzedawał Subaru już gotowe z klatką, którym jeździł już 2 lata bodajże, czy 3, sprzedawał tą Imprezę. Ale to był zupełny przypadek. Ja jeszcze wtedy nie myślałem, że to jest ten moment, kiedy ja kupuję samochód. Od słowa do słowa, tak po prostu zapytałem go, a czemu sprzedajesz, o co chodzi i tak dalej. Mówi, słuchaj, tu masz, dogadamy się, tak? <laughs> I wiesz co, od słowa do słowa miesiąc później to Subaru już było u mnie.